Dzień dobry, znajdujemy się na podbaseniu Wyszkowskiej Pływalni Błękitna. Za mną w tle dwa potężne urządzenia, centrale wentylacyjne, które już od ponad dwudziestu pięciu lat zapewniają komfort naszych mieszkańców, jeśli chodzi o korzystanie z pływalni. Już niedługo przejdą na zasłużoną emeryturę. Kończymy właśnie procedurę przetargową, która pozwoli nam wymienić te urządzenia na nowe. Każda z tych central wentylacyjnych tłoczy olbrzymie ilości powietrza, ponad trzynaście tysięcy metrów sześciennych na, na godzinę, co jak przemnożymy przez te lata funkcjonowania, da wiele, wiele milionów ciężkiej pracy wykonanej przez każde z tych urządzeń.
Obecne centrale wentylacyjne odpowiadają za oczyszczanie, osuszanie, ogrzewanie i wymianę powietrza na niecce basenowej. Służą one do utrzymania odpowiedniej temperatury na pływalni. Jest to w granicach dwóch stopni więcej niż temperatury wody w nieckach. Wilgotność powietrza, jaką chcemy uzyskać, to jest pięćdziesiąt pięć procent.
Mamy informację, że na dzień dzisiejszy to są najstarsze urządzenia na pewno w Polsce pracujące, obsługujące pływalnie, a również dochodzą pewne informacje, że nawet w Europie. Także tym bardziej cieszymy się z tego powodu, że już na wiosnę użytkownicy, klienci naszego obiektu poczują nowe, świeże powietrze na naszej pływalni. Przed momentem prezentowaliśmy Wam to, co czeka nas w najbliższej przyszłości, wymiana urządzeń central wentylacyjnych, które odpowiadają za obsługę hali głównej, tej części mokrej basenu. A tu chcemy pokazać, pochwalić się czymś, co zostało zrobione w ubiegłym roku. Za około trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych wymieniliśmy centrale wentylacyjne, mniejsze jednostki odpowiadające za pozostałą część pływalni, za tą część suchą, przebieralnię, hole. Centrale w pełni zautomatyzowane, skomputeryzowane, dostarczające nam mnóstwo informacji, dzięki którym możemy też dokonywać oszczędności, przestawiać te urządzenia wtedy, kiedy istnieje rzeczywista potrzeba. Są bardziej efektywne, tańsze w obsłudze, no i przede wszystkim tańsze w użytkowaniu. Znajdujemy się w kolejnym pomieszczeniu podbasenia naszej pływalni. Przed chwilą opuściliśmy centrale wentylacyjne, które potocznie, często w slangu pracowników basenu nazywane są płucami basenu, dlatego że odpowiadają za wentylację, oczyszczanie i wszelkie z tym związane procesy. Za mną dwa potężne filtry i kolejna rzecz, używając terminologii medycznej, nazywamy je wątrobą naszego obiektu, dlatego że oczyszcza wodę z wszelkich toksyn, bakterii. Zachodzą tu wszystkie procesy, dzięki którym ta woda może ponownie trafić zarówno na nieckę sportową, jak i rekreacyjną.
To są sondy, które odpowiadają za badanie wody na pływalni. Sonda odpowiadająca za dozowanie chloru, sonda P H, redoksowa, no i tutaj jest sonda odcinająca nam Pomiar w razie gdyby przestały pracować nam pompy. Badanie wody przeprowadzane przez naszych pracowników to jest pięć razy w ciągu doby, co cztery godziny, w celu skontrolowania procesora. Bo wiadomo, to jest maszyna, wysoce prawdopodobne, że może na przykład sonda przestać działać i tu pracownicy muszą to zbadać. Badanie wody na terenie pływalni przeprowadzane przez niezależne laboratoria to jest dwa razy w ciągu miesiąca. Ze względu na, na bakteriologię, jak i fizykochemię wody.
Pomieszczenie, w którym znajdujemy się, odpowiada za urządzenia znajdujące się w nim, odpowiadają za filtrację i uzdatnianie wody na niecce rekreacyjnej naszej pływalni. W odróżnieniu od niecki sportowej mamy tu pewną nowość, dzięki której ograniczyliśmy zużycie chemii o ponad połowę. Mowa o lampie U V, która znajduje się po mojej lewej stronie. Dzięki niej też jest zupełnie inny komfort odczuwania pobytu w tej niecce rekreacyjnej. Po prostu zwyczajnie już nie czujemy tego chloru. Marzy nam się i myślę, że to marzenie zostanie spełnione w najbliższym czasie, być może już w przyszłym roku, że taka lampa U V zostanie zamontowana również na niecce sportowej, co znacznie podwyższyłoby komfort korzystania dla wszystkich klientów pływalni.
Na chwilę obecną w filtrach zastosowane jest złoże antracytowo-kwarcowe. Ze względu na możliwość tworzenia się mikrofilmów bakteryjnych konieczna jest wymiana złoża co pięć lat. Podczas modernizacji planujemy wymienić złoże na złoże szklane A M F plus węgiel aktywny. Charakteryzuje się ono dużo lepszą skutecznością filtracji, jak i z możliwością zmniejszenia zużycia chemii. Przy zastosowaniu tej technologii wymianę złoża można wykonywać co trzydzieści lat.
Jednym z elementów, który również podlegał pracom remontowym na naszej pływalni, było wyburzenie mostka nad częścią rekreacyjną. Spowodowane to było kilkoma przesłankami, ale najważniejsze to bezpieczeństwo i powiększenie powierzchni niecki rekreacyjnej. Obydwie te kwestie udało nam się zrealizować. Jak widzicie Państwo, powierzchnia naszej niecki rekreacyjnej znacznie się zwiększyła, co ułatwi na pewno prowadzenie zajęć dla najmłodszych miłośników pływania, a też na pewno poprawi się bezpieczeństwo tego fragmentu naszej pływalni. Przebieralnia damska, tu klienci po zrealizowanym remoncie najbardziej odczują i wizualnie przekonają się o nowej jakości. Zmieniamy kompleksowo cały wystrój zarówno damskiej przebieralni, jak i męskiej. Terakota na podłodze, glazura na, nowa glazura na ścianach, nowoczesne szafki z płyty H P L z elektronicznym, co ważne, dostępem do zamków.
Eliminujemy tradycyjne dwudziestopięcioletnie już mega wysłużone zamki z tradycyjnym kluczykiem i w połowie grudnia myślę, że wszyscy przekonamy się, że warto było poczekać te trzy miesiące i odwiedzić nasz obiekt w nowej jakości. Roczne koszty funkcjonowania naszego obiektu to ponad trzy i pół miliona złotych. Łatwo obliczyć, że dziennie, żeby basen mógł funkcjonować, gmina Wyszków musi wydać ponad dziesięć tysięcy złotych. Jeżeli zestawimy to z przychodami sięgającymi plus minus cztery tysiące dziennie, to łatwo obliczyć, że mimo cen, cen biletów ten obiekt się nie bilansuje i około sześćdziesiąt procent i tak gmina Wyszków musi dołożyć, żeby basen mógł funkcjonować, a mieszkańcy Wyszkowa mogli z niego korzystać. To nie jest nic takiego niestandardowego. Obiekty samorządowe w całej Polsce są dotowane przez lokalne władze samorządowe i na tym też polega misja gminy, żeby umożliwić mieszkańcom korzystanie z tego typu obiektów.